Szanowni Państwo, przed chwilą razem wspólnie z moją drużyną, z moimi kandydatami do rady przygotowaliśmy sałatkę, sałatkę jarzynową. Wiecie dlaczego? Dlatego, że królowa jest tylko jedna. Zrobiliśmy to razem, wspólnie. Wierzę, że w przyszłości razem, wspólnie, w zgodzie będziemy robić rzeczy wielkie. Teraz przed nami święta Wielkiej Nocy. Spędźmy je razem w gronie rodzinnym, w spokoju, w radości. Życzę Wam wszystkiego dobrego.
Wesołych Świąt!